Słowa uznania naprawdę olbrzymie dla Janusza Kuliga, który pomógł mi zorganizować ten budżet i na to, aby wystartować w ogóle stworzył atmosferę takiego prawdziwego zespołu, w którym jeszcze nigdy w życiu nie miałem okazji startować.
Kuza i Mombars już na pierwszym osie tego dnia odrobili stratę. Jechali dużo szybciej niż dzień wcześniej, wygrywając wszystkie odcinki specjalne drugiego etapu.
And 6 right over crest, 40. 6 minus left and 4 right, 40, 2 plus left. 100, 6 left cut.
Oczywiście zwyciężyli w rajdzie i objęli prowadzenie w Mistrzostwach Polski. Do upragnionego tytułu wystarczy im zdobyć na rajdzie karkonoskim 10 punktów.
Myślę, że było fajnie, chyba publiczność powinna być zadowolona, my również. Mam nadzieję, że moja dyrekcja również. Objęliśmy prowadzenie w Mistrzostwach Polskich. No jestem naprawdę zadowolony.
Gielata i Baran podróżowali nieco szybciej, bowiem serwis usunął usterkę, choć jak się okazało nie do końca. Zajęli trzecie miejsce, tracąc do bębenków minutę i 31 sekund.
Niestety naprawili, że maksymalną prędkość mieliśmy 165, także było lepiej, ale jeszcze nie to, co miało być. Byliśmy raz za drogą po defekcie ogumienia, a tak to wszystko w porządku.
Czopik i Wroński po wycofaniu się Gabrysia musieli nieźle się spiąć, aby odeprzeć ataki Dytków. Szczególnie gdy po trzech pierwszych OS-ach drugiego etapu ich przewaga zmalała do niespełna 3 sekund. Zdecydowane zwycięstwo na Jaworzynce wyjaśniło sytuację i to właśnie krakowianie wygrali grupę N.
Walczyliśmy do ostatniego odcinka. Paweł zrobił jeszcze bardzo dobry ruch z zawieszeniem i na ostatnim odcinku nie można było oddać ani metra. No ale wygraliśmy dwa ostatnie odcinki w pętli, cały rajd w grupie N. Naprawdę ciężki <laughs> dla nas rajd. Strasznie jesteśmy zadowoleni i zmęczeni.
Dytkowie po testach z Matiasem Kale dopracowali dobre zawieszenia na w miarę równy asfalt. Co z tego, kiedy na dziurawym osie czwartym auto nie trzymało się drogi. Ten odcinek zadecydował, że zajęli drugie miejsce w grupie N 18 sekund za triumfatorem.
Mogliśmy się obudzić wcześniej, reagować, coś robić, no niestety. Przegrany rajd, praktycznie przegrane Mistrzostwo Polski. Teraz musimy się koncentrować już tylko na obronie miejsca drugiego, no i myślami jesteśmy już na Karkonoskim.
Frycz i Wodniak gonili auta grupy N, wygrywając z nimi trzy pierwsze OS-y i zbliżając się do Dytków na 12, a do Czopika na 15 sekund. Niestety, ułańska szarża skończyła się na odcinku ósmym.
100, prawy max, 150.
Założyłem złe opony na początku, jak się okazało, samochód wyjechał przodem, trafiłem w korzeń, później w drzewo i niestety nie mogłem kontynuować jazdy.
Za szybko.
Tak, zdecydowanie za szybko. Chciałem <laughs> odrobić stratę do Enki. Myślałem, że jestem w stanie, ale no nie byłem.
Znakomite trzecie miejsce w Ence wywalczyli Stec i Bogdański, choć do ostatnich kilometrów musieli go bronić.
Troszkę walczyliśmy pod koniec z Sołowem, bo nas ostro chciał gonić, ale chyba żeśmy mu się nie dali, troszkę się zawiódł. Ale rajd był super. Generalnie ostatni OS o rajdzie decydował.
Debiutanci w Lancerze Mariusz Woźniczko i Radek Banach zajęli piąte miejsce w Ence, oczko wyżej uplasowali się wspaniale goniący drugiego dnia Sołowow i Horniaczek. W Ośce zwyciężyli Jarosław Pineles i Dariusz Burkat w Oplu Corsie. Relacja z walki w klasach i Pucharze Peugeota za 2 tygodnie.
Dzisiaj było sucho i znaczną różnicą wygrywaliśmy OS-y. No ale tak nie do końca jestem jakoś. Mam duży niesmak.
A to zwycięzcy rajdu i liderzy Mistrzostw Polski Leszek Kuzaj i Erwin Mombarc.